Dla dziecięcej medycyny zabiegowej zagrała w tym roku Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. 28. finał akcji miał swoją odsłonę również w Świętochłowicach, gdzie orkiestra na dobre powróciła po kilku latach przerwy. Orkiestrowe granie odbywało się w wielu lokalizacjach na terenie miasta, gdzie przygotowano różne atrakcje, dzięki czemu każdy zainteresowany mógł w tym dniu znaleźć coś dla siebie. Były wydarzenia sportowe, jak przejazd rowerowy, zumba czy morsowanie, ale nie zabrakło także przedsięwzięć artystycznych. Głównym punktem finału były oczywiście licytacje, bez których trudno wyobrazić sobie orkiestrowe granie. Oczywiście przez cały dzień młodsi i starsi wolontariusze, wyposażeni w specjalne puszki, zbierali środki, które przeznaczone zostaną na zakup specjalistycznego sprzętu dla dziecięcej medycyny zabiegowej.
W tym roku działaliśmy tylko 12 stycznia, tylko w dniu finału, ale za to w czterech lokalizacjach. Działo się bardzo dużo rzeczy. Dużo rzeczy działo się tutaj w sztabie, czyli w szkole podstawowej numer 1, ale grał też schron, grało Muzeum Powstań Śląskich, rowerowe Świętochłowice przyjechały spod Urzędu Miasta, a i mieliśmy operetkę w Centrum Kultury Śląskiej na Zgodzie.
Właśnie, każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Było na sportowo, coś kulturalnie, coś rekreacyjnie, tak więc nawet jeżeli ktoś był wybredny, to w tym programie dla siebie na pewno mógł coś znaleźć.
Oczywiście, że tak, nawet znaleźli ci, którzy lubią pływać i to nie tylko, że tak powiem, w basenie, ale też i zimowo, ponieważ morsowaliśmy aż dwukrotnie w tym dniu.
Było także pływanie, maraton udało się pokonać prawie 100 km tutaj na basenie szkoły podstawowej numer 1.
Tak, w ciągu 4 godzin przepłynęliśmy w sumie 96,7 km, także myślę, że no całkiem sporo jak na pierwszy raz i pierwszy maraton.
I trafiły również kolejne osoby do bazy dawców szpiku.
Tak, aż 29 chętnych potencjalnych dawców szpiku, ponieważ musimy pamiętać, że to są osoby, które chcą być dawcami. W tej chwili Fundacja DKMS będzie weryfikowała te zgłoszenia i ci, którzy zostaną przyjęci, będą potencjalnymi dawcami szpiku, czyli możemy powiedzieć, że dzięki Świętochłowiczanom być może 29 osobom uda się uratować życie, przeszczepiając na przykład komórki macierzyste.
No i było pięknie, kwota deklarowana za twoimi plecami sporo.
Sporawo i mogę powiedzieć, że to jest na pewno więcej niż w zeszłym roku, bo zeszłoroczny finał skończyliśmy z kwotą ponad 46 tysięcy, a w tym roku już mamy deklarowane 62 tysiące, więc no jest dużo więcej.
Ile osób w tym roku pracowało w sztabie, ile osób znajdowało się na ulicach z puszkami?
Mieliśmy 100 wolontariuszy, którzy wyszli na ulicę Świętochłowic, natomiast tutaj w sztabie około 50 osób w różnych miejscach, bo to wiadomo, że nie tylko osoby liczące pieniądze, ale osoby, które obsługiwały imprezy, które się działy, tak? Mieliśmy i szachy, i pierwszą pomoc, i zumbę, fitness, jogę, mieliśmy wioskę wojów, był maraton pływacki, mieliśmy tutaj otwarty schron bojowy numer 39, więc obsługa cała schronów, Muzeum Powstań Śląskich działało, więc obsługa muzeum, rowerowe, morsi, więc naprawdę no, przynajmniej 50-60 osób po prostu nam pomagało.
Od finału minęło dopiero albo aż kilkadziesiąt godzin, ale znając siebie, to pewnie myślisz już o tym kolejnym, który w przyszłym roku.
No ja powiem, nie tylko ja myślę o kolejnym, ale wszystkie osoby, które z nami grały, już mówimy, dobra, no to do zobaczenia za rok i co robimy za rok? No pomyślimy, od września zaczynamy pracę nad kolejnym finałem, 29.
Ale w tym roku poprzeczka dość wysoko została postawiona, więc w przyszłym roku jeszcze jest szansa, aby więcej świętochłowiczan, więcej miejsc świętochłowickich zagrało?
Ja myślę, że tak. W zeszłym roku mieliśmy jedną puszkę stacjonarną, w tym roku było ich 15, tak? Zagrały z nami wszystkie praktycznie przedszkola świętochłowickie, zagrały z nami biblioteki miejskie, zagrało Muzeum Powstań Śląskich, zagrała pracownia fryzjerska Odewa. Oczywiście puszka stacjonarna była w naszym szpitalu, który jest bezpośrednim beneficjentem orkiestry i sprzętu, którego orkiestra kupuje, więc tak naprawdę to, co my jako świętochłowiczanie wrzucamy do puszki, fizycznie do nas wraca w postaci sprzętu do naszego szpitala.
Czy wiemy, czy mamy takie informacje, albo wiemy o potrzebach, które ma tutejszy szpital, dzięki czemu Wielka Orkiestra może też wspomóc tutejszą jednostkę?
W tym roku graliśmy dla dziecięcej medycyny zabiegowej, więc tak naprawdę tu pytanie, czy szpital w tej akurat dziedzinie ma potrzeby i czy odpowiedział na ankietę fundacji i wysłał swoje potrzeby, bo jeżeli tak, być może dostanie sprzęt, bo wiadomo, że wybierany jest sprzęt dla tych szpitali, które najbardziej tego potrzebują.
Wielkie orkiestrowe granie po raz kolejny pokazało, że przy okazji zbiórki pieniędzy potrafimy doskonale się bawić i integrować. Podczas 28. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Świętochłowicach udało się zebrać nieco ponad 60 tysięcy złotych.